Dzisiaj ponowna część, następna z kolei. Znowu będą rozpakowania. No i oczywiście ciąg dalszy aukcji dla Olka. Dzisiaj przygotowałem monety na aukcję. Może od tego zaczniemy. Zaczniemy może od monety Mayflower. Moneta ta ostatnio została co prawda zlicytowana, jednakże kupujący nie zgłosił się, nie wpłacił. Także wystawiamy ponownie, czyli po raz następny Mayflower 2020. Linki do monet pod filmem. Zapraszam Was wszystkich do licytowania tychże monet. Licytując, pomagacie Olkowi. Następną monetą jest australijski szwan, czyli swan, czyli łabędź. Także jedna uncja, 4 dziewiątki srebra, czyli czyste srebro. Rocznik 2020. Ta moneta Mayflower, ciąg dalszy. Łabędzia wystawiam ja dla Olka. Jest to czwarta moneta z kolei z łabędzi. Bardzo fajna seria, bardzo też ceniona seria przez stakerów, zbieraczy srebra. Warto się tym zainteresować. Zapraszam na licytację. Pieniążki oczywiście zostaną wpłacone Olkowi. Czy też sami wpłacicie, jak wolicie w tej chwili. No i następną monetą jest Black Flag 2019, Zemsta Królowej Anny. Pierwsza moneta z serii.
W oryginalnym kapslu, tak samo 1 uncja, czyste srebro. Zapraszam Was do licytacji dla Olka. Ona oczywiście też wędruje na aukcję dla Olka. Także ode mnie zapraszam. Zapraszam na tę licytację. Wszystkie linki potem znajdziecie pod filmem, jak i również kontakt do mnie, na który można będzie napisać, gdy jakieś pytania będą, coś takiego. Zaczynamy rozpakowanie. Zaczniemy może od paczki dla mojego przyjaciela z Gdyni. Z Gdyni. Też bardzo fajna seria, z tego co się orientuję i patrzyłem, szukałem. Do wszystkich monet dołączone są certyfikaty z numerem. Oczywiście seria związana z marynistyką. Każda seria ma numer, każda moneta ma numer. Także coś naprawdę fajnego. No teraz rozpakujemy to. Cóż to tam jest? Widziałem tą serię. O, tu jeszcze. Tu niektóre są, mają certyfikaty, niektóre osobno. Także może wypakuję to. Te gazety na razie odłożymy. Zaczniemy od monety, może tej, latająca ryba. To nie są moje monety, to są kolegi, ale dostałem pozwolenie na przedstawienie. Być może znacie, być może nie. Zawsze coś innego, ciekawego.
Także odkładamy. Następna moneta to jest okręt Sherlocka Holmesa. Jest to seria okręty, które nigdy nie wypłynęły z portu, czyli które nigdy nie pływały tak naprawdę. Oczywiście lustrzanka. Piękne monety. Bardzo piękne. Tuvalu 2014. Sherlock Holmes. Tu będę musiał jednak wyjąć, ponieważ będzie źle widać. Ale zaraz złożymy ją z powrotem. Latający Holender. Piękne, piękne lustrzanki połączone z matem. Pięknie to wygląda. Naprawdę. Coś fajnego. Zastanawiam się też, czy nie kupić. Zobaczymy, być może. O, może inaczej. Może włożymy zaraz tu tego, żeby się nie mieszało. Następny okręt. Jak widzicie, Piotruś Pan. Częściowo lustrzanka, częściowo pokryta matem. No, świetnie się to prezentuje. Także 2014. Świetne monetki. Świetne monetki i cena była fajna. Tu jest podwójny Piotruś Pan, także mieliśmy Piotrusia. Ponieważ kupił po dwie sztuki. Musimy zobaczyć, co tu jest jeszcze. O, mamy, tak. Może będziemy mieli. Nie, Holmes też mieliśmy. Holendra mieliśmy. No to teraz wyjmiemy. Już wiecie. Nautilus. Okręty, które nigdy nie wypłynęły z portu. Elegancka seria.
Seria z Tuvalu, czyli monety bardzo dobrej jakości. Doskonałe bicie. Także gratuluję Ci, kolego. Świetna seria. Tu mamy znowu latający Holender, nie będę go już wyciągał, ponieważ kupił podwójnie, dlatego. I tu znowu jest Nautilus. Także to jest seria, którą sam dopiero niedawno poznałem i bardzo fajna, bardzo ciekawa. Postacie bajkowe, postacie wymyślone. No też ciekawy, ciekawy temat. Dobra, odkładamy i jedziemy teraz z rozpakowaniem moich ostatnich zakupów. Ostatnich znaczy się to było już dawno zamówione, dopiero przyjechało. Także tutaj też koronawirus działa, raczej koronaświrus chciałem powiedzieć. Tu też działa. Certyfikaty. Już widzicie, co będzie. Wyłożymy kartonik na bok. Okay. Kupiłem tego 5 sztuk. Zobaczymy. Według mnie fajna. Dość fajna moneta. A jak to będzie dalej, to się okaże oczywiście. No ale miejmy nadzieję, że jakieś tam wzrosty będą. Że się będzie opłacało. Także fanfirki, czy jakoś tak. Zobaczymy, co z tego będzie. Wędrują do staku i czekają.
Fajnie, że dało certyfikaty do tego. Bardzo fajnie. No ale tanie nie były. 37, 90 albo 95 jakoś tak. Także tanie to nie było, ale teraz srebro spadło. Mnie to zupełnie nie martwi, bo i tak wzrośnie, także to jest chwilowe, także kto uważa, że powinien kupić, to właśnie chyba teraz. Ale to już każdego oczywiście osobista, prywatna sprawa. Ja nie będę w to wnikał i nawet nie zamierzam. Każdy musi wiedzieć, co robi. Dobra, kartonik na bok i cóż mamy tu? O, jakiś taki papier pakowy. No ale okej. Ale podwinięta. O, dobra, może tak zrobię, bo się zagubię za chwilę. No. Druga z serii do Redbacka. Co sądzicie? Ja uważam, że jest w porządku. Jako moneta druga z serii jest ok. Tu jest w kopercie. Tu jest dalsza część tego. Mam ich więcej. Więcej ich zamówiłem. Tu już nie było tak drogo. Także jest w porządku. No jest nieźle, jest nieźle. Może, zależy jak na to patrzeć. Może pająk był ładniejszy, ale nieźle, jest fajnie. Jest fajnie. Czyli wędrują do stosu. 7 sztuk. No, fanfirki mają wypuklone kapsle. No, jest ok.
Czyli tutaj jest jeszcze jedna paczka. No, to jest bardzo porządnie to zapakowane. Koperta z rachunkiem. Ale nie ma tego dużo. Nie ma tego dużo. Wielka paczka, mało monet. Także może spróbuję. O, dało się. O, dobra. Dało się odkleić jakoś. No, będzie prościej. No i widziałem to u Squasha. Napisałem też komentarz. Widzicie, co to jest. Epoka lodowcowa. I jestem bardzo zawiedziony. Bardzo. Już ostatnia moneta z tej serii nie była cudowna. Dwie pierwsze były świetne według mnie. Dwie następne, czyli ta ostatnia i teraz ta. No, dla mnie nie. No ale każdy ma inny gust. Zamówiłem dwie sztuki i na pewno więcej zamawiał nie będę. Wystarczy tego dobrego. Jeszcze jakieś tam paczki są w drodze dalej. Nie wiem, co się dzieje, dlaczego to tyle trwa wszystko, ale zamówione dawno temu. Jakoś nie mogą dojechać. No zobaczymy. Teraz chciałem coś znowu z kapslami wam pokazać. Tu to są skrzyneczki, które zamawiam zresztą z Chin. Tak to wygląda. One mają kapsle w środku. One mają kapselki i całkiem, całkiem fajne te kapsle są. Tak, może przesuniemy te monety. O. Całkiem fajne, tylko mają obwódki, do których można sobie regulować.
Tak wygląda ta skrzyneczka. No zresztą widzieliście już na moich filmach, jak ktoś oglądał. Otwarcie skrzyneczki, proszę. Mamy kapselki tej wielkości. Do tego. I tu te kapsle są właśnie z białą obwódką. Jak ktoś woli, można takie coś kupić oczywiście osobno, bez skrzyneczki też. No oczywiście Chiny. Chiny i wysyłka, nie wiem, koło miesiąca do Niemiec to idzie. I tutaj koledze zaraz, ponieważ tu w jednej nie było kapsla, o w tej. Spróbujemy to zapakować, że będzie bezpieczna przynajmniej. Oczywiście ta osłonka, to wypełnienie jest neutralne. Nie ma żadnych skutków ubocznych. I o, możemy sobie na żywo zobaczyć teraz. Widzicie? Latającą rybę, Tokelau. Są monety wszystkie jednouncjowe oczywiście, nie? I bardzo prosto, prawda? W zasadzie prościej nie można. Tak, wypychamy niepotrzebną część. Dlatego pasują tu oczywiście różne inne monety, mniejsze. Tu jest akurat trochę ten, ale zawsze będzie ochrona do transportu. I możemy w ten sposób sprawdzić, porównać, jak wyglądają kapselki białe z białą obwódką i kapselki z czarną obwódką. Ostatnio była dyskusja na Facebooku i niektórzy pisali, ja wolę z białą, a niektórzy ja wolę z czarną. Nie? Tylko że czarna obwódka ma w sobie jeszcze coś i ma chronić nasze monety, a tu już tego nie ma. No i produkcja firmy no, Leuchtturm, a tu Made in China. Tu gdzieś miałem zaraz, o no, tu mam na przykład o, czarny kapselek, biały kapselek. Jak uważacie? Co uważacie? Co lepsze? Które lepiej wam podchodzi?
Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Oczywiście tanie jak barszcz te kapsle. Naprawdę groszowe sprawy. Nie ma o czym mówić w ogóle. Jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, iż w Rotterdamie zamierzają wprowadzić zakaz noszenia gotówki przy sobie powyżej 2000 euro. Kara będzie ponoć straszna, jeśli ktoś będzie miał więcej pieniędzy niż 2000 euro. Co prawda dopiero o tym jakieś projekty tego są, iż chcą zabronić noszenia gotówki przy sobie w Rotterdamie. Także zaczyna się. Zaczyna się nagonka na gotówkę pod różnymi hasłami i pozorami. Po prostu chcę wam tylko powiedzieć, nie dajcie się. Cześć, pozdrowienia dla wszystkich i zapraszam na aukcję dla Olka. Pamiętajcie, licytujecie, pomagacie. Dzięki, cześć, do zobaczenia.